Witaj, umowa najmu wygasła, najemca nie chce się wyprowadzić, nie wiesz, co zrobić? Posłuchaj. Jeżeli zawrzesz umowę najmu zwykłą, czyli nie najmu okazjonalnego, niestety musisz udać się do sądu z pozwem o eksmisję. Jeżeli otrzymasz wyrok eksmisyjny, witaj, umowa najmu wygasła, najemca nie chce się wyprowadzić, nie wiesz, co zrobić? Posłuchaj. Jeżeli zawrzesz umowę najmu zwykłą, czyli nie najmu okazjonalnego, niestety musisz udać się do sądu z pozwem o eksmisję. Jeżeli otrzymasz wyrok eksmisyjny, możesz na przykład egzekwować go za pomocą komornika. Prościej jest w przypadku umowy najmu okazjonalnego. Jednym z załączników tej umowy jest właśnie akt notarialny poddaniu się egzekucji w zakresie eksmisji. W takim przypadku po wygaśnięciu umowy możesz udać się do sądu, ale już tylko po nadaniu klauzuli wykonalności na ów akt notarialny. Musisz zatem dołączyć umowę najmu oraz dowód wezwania do dobrowolnej wyprowadzki. Mając akt notarialny zobaczony w klauzulę wykonalności, możesz od razu udać się do komornika. Innymi słowy, w przypadku umowy najmu zwykłego